Po zniszczeniach wojennych, jakie miały miejsce tutaj w Gdańsku i które dotknęły również kościół świętego Jana, to i struktura gruntu się naruszyła na skutek ostrzału artyleryjskiego, na skutek pożarów, sam kościół spłonął. Mury na skutek pożaru, cegły tracą swoje właściwości po prostu konstrukcyjne. I w momencie, kiedy my dostajemy, że tak powiem, taki obiekt w takim stanie i coś z nim trzeba zrobić, to jest wiele badań, które należy przeprowadzić po to, żeby móc go odbudować.
To jest to, to miejsce tutaj.
To jest ten filar zawalony, tak?
Tak, tak, tu były cegły od góry.
No to od góry to na płasko.
Tak, tak, tak. Teraz jest w tej chwili jest koszulka. No na tych sklepieniach była iniekcja zrobiona i, i porządkujemy korony muru.
Tutaj <clears throat> te sklepienia trochę ratowało to deskowanie. Nie wiedziałem, że kiedyś, że tutaj jest pełne deskowanie dachu. To rzadko się trafia, ale tutaj to, to ratowało stan tych sklepień wszystkich.
Bo, bo nawet jak nie było pokrycia, to po deskach i tak spływało sobie, nie?
No, trzeba byłoby się przekonać, czy tam jest oparte, bo to równie dobrze mógł być bieg, który był oparty na ścianach zewnętrznych jako, wie pan, jako element płytowy, bieg płytowy.
Mhm, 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 jaka płyta łamana.
I wtedy tam może nie być oparcia.
Korony murów czy sklepienia po pożarach są w takim stanie, że no, stawianie na tym dachu nie ma sensu. Należy wykonać wzmocnienie sklepień, odbudować sklepienia, usztywnić całą bryłę i dopiero wówczas można się bawić w stawianie dachów, stawianie hełmów i tak dalej, i tak dalej. Bo o rekonstrukcji wnętrza to już jest jak gdyby no, następny rozdział. W rok czy, czy dwa lata później został opracowany projekt na wzmocnienie tego filara, który runął, i wzmocnienie pozostałych filarów na, w tej części nawy głównej, w części zachodniej, oraz odbudowano te sklepienia wówczas. Także betonowe okładziny na tych słupach nie są żadną ozdobą, tylko są to elementy konstrukcyjne wzmocnienia. W siedemdziesiątym szóstym roku oglądałem go z zewnątrz, w siedemdziesiątym siódmym, jak będąc już tu na praktyce w P K Z-ach, mogłem wejść do środka. Pomyślałem, ile czasu będzie trzeba, żeby to odbudować. Tym bardziej, że ten kościół nie pełni funkcji wtedy liturgicznych, w związku z czym marne nadzieje na odbudowę.